Siemano, cześć i czołem, z tej strony Anmael, to jest kolejny odcinek z gry Harry Potter i Zakon Feniksa. Z- Zaczynamy rozgrywkę w tym oto miejscu. Wszedłem do Severusa Snape'a oddać mu zadanie, ale zobaczyłem, że to jest właśnie gargulec i podeszłem do niego i się okazało, że ona mówi.
Nie wiem. Nic mnie to nie obchodzi.
Więc już odebrałem ją. Za pierwszym razem jest inny tekst, bo jest pytanie Rona, czy potrafisz mówić, a ona odpowiada, a inni twoi rozmówcy nie potrafią mówić.
Witam.
I że gargulce są wdzięczne, że nie rozmawia z nimi. Także taki zabawny. A my idziemy do Severusa Snape'a w końcu oddać mu zadanie. Został jeszcze parę wtedy nam zadań.
Szlamę?
Książkę nie wiem, gdzie byśmy mieli szukać. Możemy pójść do wielkiej sali, bo tam jest pełno uczniów. Może tam, tam ktoś będzie wiedział?
Profesorze Snape, moje wypracowanie o selenicie.
Czyżby? Zobaczymy, czy nie pomyliłeś selenitu z seledynem. Zadowalające. Za mną. Pamiętaj, Potter, że podczas sumów nie będziesz mógł polegać na pannie Granger.
Za tobą? Klasa eliksirów została odblokowana. I co my tu mamy? Nic tak naprawdę. Dla nas. Chyba. Dobra, to idziemy. Teraz nie wiem, czy do wielkiej sali, czy do wróżb- wróżbiarstwa. Wielka sala chyba powinna być bliżej. Jako pierwsza. A przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, tu może, musimy wyjść. Wiadukt. Nie chce mi się odkrywać tego. Nie widać na górze żadnych gargulców. Gadających w szczególności. O, tu jest jakiś.
Nie wiesz czasem, gdzie są pozostałe mówiące gargulce?
Nie widziałem gargulca od czasu, kiedy zniknął ten z cokołu.
Co się z nim stało?
Jakiś rok temu wleciał tu chłopak, bo ścigał go smok. To zbiło mojego przyjaciela z nóg.
Eee...
Przyjdźcie jeszcze ze mną pogadać. To świetne miejsce na piknik. Przychodźcie, kiedy chcecie.
To nie była twoja wina.
Trzymamy, jeszcze dwa. Ciekawe, gdzie są.
No właśnie, ciekawe gdzie są. Ja nie powiem, ten Hogwart jest fajnie zrobiony, ładny jest. I na pewno można by było nim się bardziej cieszyć, jakby kamera taka nie była.
Mam nadzieję, że Umbridge zabroni Gryffindorowi.
No i już zamknij się.
Chodź!
Musimy iść na numerologię.
To jest wielka sala.
Chciałabym być tak dobra w Quidditcha jak ty.
Dobra. Szukamy osoby. O!
Co ona czyta?
Co będzie to ona?
Przepraszam, czy to wybitne osiągnięcia w czarowaniu? Czy mogę zajrzeć? Ależ oczywiście, to było oczywiste.
Tak, całkiem oczywiste.
Teraz trzeba napisać wypracowanie. Eee...
Zacznijcie wreszcie sami pisać swoje wypracowania.
No. Ej, nie, po co? Jak mamy ciebie?
Też.
Oraz reasumując, nie da się tego pominąć.
Reasumując... Witaj! To super, że w tym roku są sumy. Muszę przygotować harmonogram powtórek. Dobra, teraz oddajmy je Flitwickowi.
Dobra, przed tym jak oddamy je Flitwickowi, trzeba pójść na wróżbiarstwo. Tu. I tych pierwszoroczniaków zgarnąć wszystkich.
Okej?
Hej.
I wtedy zostanie nam tylko to najgorsze, czyli szukanie tych gadających świń.
Młodym być więcej nic.
Tędy, dobra.
Ale jestem zmęczona.
Jeszcze. Jeszcze tędy nam uciekł. Jezu. No, otwieraj się. Przechodź. Ruszajcie się. Dobra, tędy też możemy przejść. Tyle dobrego. Tu już nam schody już idą. Dla nas.
Coś takiego.
Coś takiego. Tu nam schody uciekły. Trzeba poczekać sobie. A stwierdzą, że chcą się ruszyć. Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki. Chodnik opluły, ludzi przepędziły. Siedzą na ławeczkach i ryczą do siebie. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej. Wybaczcie widzowie, jakoś tak miałem. Miałem na to ochotę akurat, nie wiem czemu. Dobra, szukać te dzieci.
Powiedziała, że pierwszoroczni gdzieś tu się ukrywają.
Ty jesteś Harry Potter!
A ty jesteś...
Walczyłeś z tym, którego imienia nie wolno wymawiać?
A ty jesteś pierwszoroczniakiem, który powinien spierdzielać do McGonagall.
A na drugim roku zabiłeś tego węża? Wygrałeś turniej kuli magicznej?
Ta.
Super!
Profesor McGonagall kazała Harry'emu znaleźć smarkatych pierwszorocznych, co unikają szlabanu. Powiedziała, że jak nie przyjdą, to Harry może nimi nakarmić smoka, który mieszka w kuchni.
Ale w kuchni nie ma smoka, prawda?
Chcesz sprawdzić? To w nogi!
<laughs>
Straszenie pierwszorocznych chyba nie należy do obowiązków prefekta.
Aj tam, aj tam.
Trzeba maluchy nauczyć szacunku.
No, trzeba nauczyć szacunku ich. Tu mamy jedną świnię, gargulca gadającego. Z tego co pamiętam. Czy to było tu? Nie. A to fajnie, bo nie wiem, gdzie, gdzie wtedy on może być. Wy-, wydawało mi się, że to było tu. Ale na to wychodzi, że jednak nie. Czy to może było do obrony czarną magią? Gdzieś jak się szło. Trzecie piętro jest tu. Odkrycie. Sypialnia, skrzydło, siódme piętro, salon grufonów, sala wejściowa, pokój nagród, piąte piętro, pierwsza obrona. I to jest trzecie piętro, tak? Mi się wydaje. Gdzie to jest? Tak. Chyba aż tak źle z moją pamięcią nie jest, widzowie. Jak jeszcze pamiętam co nieco. Ale te gargulce będą przerąbane. Zostały nam dwa. Schodzimy. Stąpaj powoli, chodź pewnie, inaczej upadniesz pewniej. Hmm. Dobra. Ruszyło się. Przez chwilę mogliśmy tamtędy iść.
W świecie, który coraz bardziej zdumiewa i wprawia w zakłopotanie, potrzebujesz rytmu, aby rozmawiać.
Aha. Idealnie nam uciekł. Dobra, jesteśmy na trzecim piętrze.
Hej, Harry!
Gdzie to było?
Pewnie już niedługo.
Wydaje mi się, że jeden był gargulec gadający po jak-, za jakąś wspinaczką, ale mogę się mylić, widzowie.
Gdzieś mi się po prostu tak wydawało, że trzeba było chodzić po tych występach, żeby go znaleźć.
Cześć, Harry.
Aczkolwiek mam nadzieję, że tak nie jest i że jakoś łatwo się uda nam znaleźć go. I co to będzie na tych schodach tu? Tu nie ma nic. Tu jest.
Eee, potrafisz mówić?
Puk, puk!
Kto tam?
Ćwir, ćwir!
Co ćwir?
Przepraszam, nie wiedziałem, że rozmawiam z sobą.
Czy wszystkim gargulcom odbiło?
Nie, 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 nie idźcie! Znamy mnóstwo dowcipów!
Ile jeszcze?
Super! Został nam tylko jeden.
Dobra, jeszcze jeden. I gdzie on może być? dwa procent. Lećmy tutaj, jak jest dwa procent. Może po drodze znajdziemy. Zobaczymy, widzowie. I będziemy mogli oddać wszystkie zadania. Jeśli byśmy znaleźli to. Dean Thomas też chyba tam gdzieś jest. Tak? Tak, wszyscy tam są. No to znaleźć tylko to. Albo po prostu zaraz... Nie, dobra, jeszcze nie będę sprawdzał w necie rozwiązania. Ale tak jak mówię, wydaje mi się, że jakiś był przy, wspi- przy wspinaczkę. Na balkonie znaleźliśmy jakiś.
Chodź, idziemy do salonu. W porządku.
Na schodach. Na moście tym. To są trzy. Czwartego. Gdzie znaleźliśmy czwartego? O, fuck.
Stąpaj powoli i chodź.
Ile razy jeszcze to powtórzysz?
Inaczej spadniesz pewnie.
Pewnie, pewnie. A może być niepewnie?
Znowu knujemy.
Dobra, tu.
Teraz mugoloznawstwo. Ciekawe, co będziemy przerabiać.
Hmm.
Słyszałeś wcześniej prawie bezgłowego Nika? Cieszę się, że mamy krwawego barona w naszym domu.
Tu jest ten.
Nick jest taki żałosny.
Tutaj raczej... Tutaj nie było.
Incendio!
Hmm. Dobra, jeśli nie tu... Gdzie on może być? Nie tu. Wielkie schody, wiadukt. Przy wiadukcie może? Gdzie tędy mamy iść?
Myślisz, że Potter ma rację co do tego, którego imienia nie wolno wymawiać?
Nie.
Nie wierzę, że on jest taki zły.
Tu. Czy wiadukt to jest to to?
Nadal wypatrujesz gargulców?
Tak, Hermiono, nadal wypatruję gargul- gargulców. Tak, to jest wiadukt. Hmm. Dobra, widzowie, wiecie co? Za chwilę się widzimy, ja poszukam po prostu w, w necie, gdzie to, gdzie on może być, ten ostatni gargulec. Bo nie wiem, gdzie on by miał być. Nie widzimy się po prostu przy tym gargulcu. Nie wiem, widzowie, gdzie on może być. Piszą na... W internecie jest pisa- napisane, że... No, krótki znak. Okej. Ciekawe. Pewnie tu wszystkie są. Tak. Piszą tylko, że na wybrukowanym dziedzińcu. Tu jest druga część tego wybrukowanego dziedzińca. I po schodach. I schody. To jeszcze balkon. No, naprawić to.
Może pomóc?
Wreszcie, magia w praktyce!
Wreszcie magia w praktyce, no tak. I tak, chyba to będziemy musieli wespiąć się. Hmm.
Reparo!
O, widać już go. Dobra. Na szczęście nie trzeba się wspinać nigdzie. Całe szczęście. Dla mnie i dla was. Chociaż bardziej dla mnie.
Cześć, e, szukamy mówiących gargulców. Umiesz mówić?
Tak.
Świetnie!
Cieszę się, że tak myślisz.
Mogę o coś zapytać? Jesteś...
Nie, wolałbym patrzeć na południe.
Chodźmy.
Może z kimś porozmawiać i...
Tak, umieśćmy go w gabinecie Umbridge. Miałaby za swoje.
Mamy już pięć gargulców. Wróćmy i powiedzmy Deanowi, gdzie są.
I słyszałem, że można Tak. <laughs> Incendio rzucić. I będą ziały ogniem. To jest fajna ciekawostka. Uciekamy przed tym. I dusze wleciały do nas. Jeszcze siedemdziesiąt pięć i będziemy mieli chyba ósmy poziom odkrywcy. Po co to? Nie wiem. Niby silniejsze czary mamy.
Następnym razem. A ty idziesz?
Dobra.
Wingardium Leviosa!
Nie mogę uwierzyć, że uczynili króla Wieprzyleja prefektem.
To mamy. Dobra. Za daleko. Teraz. Dostał z pełnej mocy. Dobra. To zostały jeszcze dwa. Slytherin. Przynajmniej bliżej je mamy. Dobra, ten teraz.
Lepiej chodźmy już na następną lekcję.
I ostatni. Z bliska.
Mam to gdzieś.
No, mam to gdzieś.
W ostatnim meczu był niesamowity. Mam wszystkie plakaty z nim.
Spójrz na Potiego.
Potiego. O, i ósmy poziom odkrywca. Odkrycia. Mm, no, dobra, jęcząca Marto. Wiem, że masz dużo nowych rzeczy dla nas. Julik jest w innym miejscu niż oni. To idziemy, idziemy pierw do niego? No nie. Do Minerwy.
Potter zawsze się tak zachowuje?
To lecimy do niej. Jesteśmy już przy McGonagall, żeby oddać jej zadanie.
Potter, Weasley i Granger. Doprawdy smoki w kuchni? Proszę nie opowiadać pierwszorocznym kłamstw, bo jeszcze ktoś w nie uwierzy i pójdzie szukać smoka. Aha, dziesięć punktów dla Gryffindoru za pomysłowość.
Dobra, Dean Thomas był tu gdzieś, tu jest Thomas.
Byłeś ostatnio na przesłuchaniu?
Hej, Dean! Mamy wszystkie gargulce.
Super. Mogę przepisać od was później w sypialni?
Lepiej zapytaj Hermionę.
Tylko po spotkaniu G D.
Jasne, na razie.
Dobra. Mamy wszystkich członków nareszcie. Czoczo. Levi Corpus, dobra. Ale my jak już jesteśmy tu, to idźmy oddać jeszcze to zadanie Flitwickowi. I w końcu chyba będziemy mogli ruszyć fabułę do przodu bardziej.
Potter myśli, że jest
Zamknij się.
Zamknij się. Hmm. Możecie widzowie napisać mi w komentarzach, jak wam się podoba ta część. Bo mi to takie pół na pół w sumie, tak jak teraz gram.
Profesorze Flitwick, oto nasze wypracowania.
Flitwick.
Doskonale, panno Granger. Możecie być z siebie dumni.
Dawno nie odwiedziłeś naszego sekretarza.
Rozgrywka pucharowa jest dostępna. E, co? Halo. U. Już się bałem.
Jak zapewne wiesz, jest to wyjątkowo ważny rok dla twojej nauki. Popracujesz więcej, to wyniki cię nie rozczarują. Zaczynamy. Dobrze, Potter, zaczynajmy. Podam nazwę zaklęcia, które masz rzucić. Rzuć jak najwięcej zaklęć przed upływem czasu. Proszę zaczynać, Potter. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Reducto.
Hmm?
Reducto.
Reducto!
Reparo.
Reparo!
Accio!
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 Dobra.
Depulso!
No.
Depulso!
No.
Accio!
No tu mamy.
Incendio!
Incendio? A. Nie to.
Incendio!
Incendio!
Reducto! Reparo!
Tu reparo.
Wingardium Leviosa! Wspaniale! Poprawna robota. Na sumach solidny, zadowalający.
Nie wiem. Nie wiem w ogóle po co to robiliśmy, ale dobra. A my idziemy nauczyć Czocho zaklęcia. Dobra, tędy. I co dalej? Czy w końcu ruszymy fabułę do przodu? Czy są takie po prostu w tej części zadanka?
Kogoś innego.
Co, wchodzimy tu do portalu? To tak.
Płonące skórki!
Ciągle nas obserwują! Ciągle!
No dobra, już nie przesadzaj, że tak ciągle.
Dobra, tu. Teraz niby znowu byśmy mogli pójść do góry na wielkich schodach, ale jesteśmy i tak chyba blisko. Więc nie ma sensu schodzić, żeby wejść w górę. Choć fajna ta sentencja. No, piąte piętro, a my musimy na siódme.
Odwiedź.
Nie chcę cię odwiedzać. Dobra. Aha, teraz tam zmieniło się. No. I teraz możemy iść. W końcu. Pokój życzeń. Jest. W końcu. Nie, ta, ta część akurat jest według mnie najbardziej męcząca jak na razie z tych, co ogrywałem.
Cześć, Harry.
Słyszałeś, że Ginny Weasley chodzi z Michaelem Cornerem?
Czego dzisiaj nas nauczysz?
Dobrze, ale ja chciałem...
To ostatnie spotkanie przed świętami.
Szczo.
Nauczysz nas czegoś śmiesznego?
Chyba mam pewien pomysł. Otworzysz na Lewikorpus, Hermiono?
Dobrze. Trzeba wysoko podnieść różdżkę i poruszyć w ten sposób.
Jak w Wingardium Leviosa? Tak.
Lewikorpus!
Hej, dobrze, Cho, obserwuj mnie. Lewikorpus!
Jeszcze trochę. Uwaga! Jeszcze trochę.
Przestań! Nie martw się, nieźle ci szło. No dobrze, poszło ci fatalnie, ale wiem, że to potrafisz. Widziałem, jak rzucasz inne zaklęcia.
Widziałeś?
Tak, e, chodźmy nauczyć resztę zaklęcia.
Poczekaj, Harry. Ja chcę z tobą porozmawiać.
Okej.
Wszystko okej?
Jesteś dobrym nauczycielem, Harry. Jemioła.
Eee...
Hmm. W filmie to było lepiej zrobione.
Harry! Harry!
Ron, twój tata! Szybko, powiedzmy McGonagall!
Harry, co się dzieje?
Nie ma czasu! Musimy znaleźć McGonagall! Chodź!
Nazwał mnie grubą damą.
A dokąd to się wybieracie o tej porze?
Tata Rona! Zaatakował go wąż!
Harry krzyczał przez sen.
To nie był sen! Pan Weasley upadł! Widziałem!
Spokojnie, wierzę ci, Potter. Pójdziecie teraz z panem Weasleyem do gabinetu dyrektora. Przyprowadzę Ginny i braci. Idźcie już, nie mamy czasu.
Kurde.
Chodź, Harry! Chodźmy do Dumbledora.
McGonagall jest creepy w tym. Dobra. Tu mamy iść szybko. Szybko do Dumbledora! Od tego kręcenia się takiego w kółko, aż w głowie się kręci, widzowie. Przynajmniej mi. No dajesz, wracajcie się. Dumbledore miał na parterze. A. A. To.
Phineasie, musisz odwiedzić swój drugi portret na Grimmauld Place. Powiedz im, że Arthur Weasley został ciężko ranny.
Panie profesorze, co się ze mną dzieje?
Pan mnie wzywał, dyrektorze?
Tak, Severusie. Obawiam się, że nie możemy czekać do rana.
Potter, chodź ze mną.
Profesorze!
Chodź, Potter.
Fawkes zawiadomi Molly. Waszego ojca z pewnością znajdą odpowiednie osoby.
Po co tu jestem? Co...
Masz nauczyć się oklumencji, magicznej obrony umysłu. Umysł Czarnego Pana jest połączony z twoim. Musisz nad tym zapanować.
Potrafi czytać w moich myślach?
Czytać, kontrolować, wpływać. Jeśli zda sobie sprawę z połączenia, dzięki oklumencji się obronisz. Teraz włamię się do twojego umysłu. Legilimens.
No dobra, a jak mamy to zrobić? Strzałkami, widzowie. Jeśli byście się zastanawiali. Wsadem nie działa, tylko strzałki. Nie trzeba naciskać. Jakie to jest jasne. Dobra, już. I co jeszcze raz? Przedłużanie.
Nie, ta część ma naprawdę du- dużo takich przedłużaczy po prostu.
Może być, Potter. Jak na pierwszą próbę nie było tak źle.
Proszę pana, czy tych lekcji będzie dużo?
Ups, wybaczcie.
Dowody wskazują, że dzielisz emocje i myśli Czarnego Pana. Nie jest wskazane, żeby takie połączenie nadal między wami istniało. Oczyść umysł. Pozbądź się emocji.
Hm. O.
Niedługo musisz wracać do Hogwartu. Zanim jednak odejdziesz, może spędź trochę czasu z przyjaciółmi. Powiedz Arturowi, gdy będziesz chciał iść.
Chcemy od razu stąd iść. No, będziemy chci- chcieli od razu stąd iść zapewne. Ale na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję wam za to, że byliście, za to, że oglądaliście. Pamiętajcie, że jeśli wam się spodobał materiał, zostawić łapkę w górę, komentarz, jak i subskrybować tego kanału. Jeśli nadal tego nie robicie. Ja byłem Anmael, to był Harry Potter i Zakon Feniksa. Siemano, cześć i pou!